Teraz leci pulan na soję. Dawka tam mała, bo sobie soja sama nawiąże. Ma te bakterie brodawkowe. A że tu rósł kiedyś groch i to pewnie parę razy, to te bakterie już są w ziemi. No. Rolnictwo precyzyjne. O, nie ma na oko. Odmierzane fajtakiem. Teraz szerokość wysiewu to jaki dwanaście metrów, bo łopatki są tak ustawione w rozsiewaczu. No i ojciec robi na niskich obrotach, tam tysiąc pięćset obrotów w M T Z-cie. O, tu farmtrac. Zaraz trzeba będzie te pole przerobić broną. Jutro będzie się siać. Ale to, ale to jutro. Mają przyjść jakieś deszcze, to by dobrze było. Zobaczymy, czy przyjdą, bo będzie chyba cztery dni pod rząd niby deszczu, a żeby jeden chociaż był, to będzie dobrze. To do później.
No. Nie, nie, bo on naciąga, wiesz? Naciągnie znowu. Dobrze jest. Ekologiczna uprawa soi na kotlety. Tylko zaprawiona. No jeszcze tak na koniec chcę Was poinformować, że kanał ma już dwieście osiemdziesiąt subskrybentów. Już przekroczyliśmy pierwszą ćwiartkę, czyli dwieście pięćdziesiąt. Dziękuję wszystkim, którzy subskrybują mój kanał i tych, którzy mnie oglądają często, również zachęcam do subskrypcji.
To pozwoli zwiększyć mi zasięgi. No już soja posiana, tylko czekać na deszcz. Nawóz na pszenicę poszedł. Ale miał padać deszcz, a deszczu nie ma. Jak nie będzie go dalej, w sumie nic nie będzie. Kwietniowe mrozy jeszcze w dodatku pokręciły ten rzepak cały. Nie wiem, co to z tego będzie. Teraz zmierzę, jak głęboko bierze ten głębosz. Tak zawsze jestem ciekawy. Jedną ręką nagrywać. Zaraz was, wam zmierzę. No tak jakoś pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć. Czyli samo git. No jakby spadł deszcz, to bym jeszcze nagrał film o moim ulubionym sprzęcie, czyli o kosiarce. Mam taką ciekawą kosiarkę do trawy. Traktorek. W sumie to bardziej kombajn niż traktorek, ale to zobaczycie sami. Teraz nie chcę jej ścinać, bo jest sucho. Ona jakaś teraz jeszcze za wysoka nie jest. Tutaj to jest niska. Gdzie jest wyższa, na przykład tu ze stodołu, nie? I nie chcę jej ścinać dlatego, że jest sucho. Ona była dopiero pierwszy raz ścinana i jak jest sucho, zetnie się trawę, to ona, wiadomo, przycięta jest, gubi część soków, żeby się zasklepić, zabliźnić, nie? A później jeszcze potrzebuje trochę soków, nie? Żeby zrobić ten stożek wzrostu. A soków nie ma, bo nie ma wody w glebie, nie? Więc mógłbym narobić krzywdy tylko tej trawie. A że wysoka nie jest, to się nie piekle. Poczekam. No i byłoby na tyle. Cześć.